Znaczy tam są ryby?
Pewnie, że są. Cześć. Fishmaniacy, słuchajcie. Dzisiaj robimy turniej w połowie, w połowach okoni.
Cześć!
Tam idzie jeszcze jeden zawodnik. Trzy spławiki, czyli klasycznie. Tutaj dzisiaj wiele pokoleń. Dzisiaj z tatą jestem. Ja i moich dwóch synów.
Hello!
I będziemy walczyć, kto więcej sztuk złowi. Nieważne jaki rozmiar, tylko na sztuki. No i powiedzmy, że która jest jedenasta czterdzieści dziewięć, no to do trzynastej kto najwięcej okoni złowi. A ja będę łowił na ultralighta. Yy, ciężarek jeden gram, czeburaszka. No i zobaczymy, komu lepiej pójdzie. Yy, woda prywatna, więc <laughs> już pierwsze wypadki.
<laughs>
Woda prywatna, więc można robić co się chce.
Odjąć już dziesięć minut, żeby się zakąpać.
No i do dzieła. Zobacz, Wiktor. No teraz bliżej wyszło.
No i tak, tak na zarzucach daleko, no. Ja nie wiem,
Mhm.
to szczyt moich możliwości,
No, bo masz grubszą żyłkę.
która się uwielbia plątać.
No.
No powinienem tutaj łowić, żeby będziemy się co chwila plątać się tylko, bez sensu.
No. Znowu coś mi skubnęło.
Najważniejsze to, żeby cię ryby nie widziały. <laughs>
No.
Że ta gra chce zabierać moje ryby. To tak czasem robię właśnie. I rozmawiają.
No, mają? Jest ryba. Na łódce też im się powiodło.
To ryba?
No, zobacz, już mają.
Złowisz pierwszą rybę.
Szczupola. Tam, mówię, na łódce, zobacz. No, albo okonka.
Ja myślę, że ty masz pierwszą rybę.
Mm.
No, coś wzięli.
Robak mi zniknął.
No, to znaczy, że dziabnęła jakaś większa. Delikatnie.
Ale nic nie było.
No, bo to widocznie bardzo subtelna była. Tu ryby są cwane.
Przesuniesz się?
Wiktor, żeby on znowu do wody nie wpadł. Aha.
Będziesz mi tam... Zaczep?
Nie, ryba.
Jak to? Zaczep.
Mhm.
Ryba. Kolejny zaczep.
Ale pięknie.
Nie!
Daj podbierak.
Ryba, zerwij się, zerwij się, zerwij się.
O, ale świniak.
Zerwij się, zerwij się, zerwij się.
Wiktor, Oti, podbierak.
Ryba, zerwij się, ryba.
Cicho bądź. Cicho bądź.
Gdzie?
Dobra, odsuń się.
Niech to zerwie. Jo, to tu.
Ale piękny garbusek. Chodź tu. Jest pierwsza.
Myślę, że ma z jakieś dwadzieścia pięć metrów.
Uhu, więcej.
Więcej niż dwadzieścia pięć metrów?
Mhm, tak. Pięknie. Mała przerwa w łapaniu okoni. Teraz za szczupaczkiem rzucimy, bo tutaj się chrapał jeden. To zobaczymy, czy on tu siedzi, czy nie siedzi. Mamy coś zaprezentować, jak już. Tak. Ale tam skaczą te ryby od razu. Co to jest? Rzuciłem i co? Aha, to ta blacha tak ciągnie, ale mocno ciągnie, no naprawdę. Ile tych ryb w ogóle tam, kurczę, już zaczepiłem? Nie, jest dobrze. Okej, powolutku teraz. Powolutku ciągniemy. Niech sobie pracuje. Zobaczymy, czy szczupak się zdecyduje dziabnąć. Ale się rzuciła, no. Tu jest tyle ryby, że jak się rzuciła, to już dziabnęła sobie to.
Coś tu siedzi i czeka, ale coś tam siedzi i czeka, jakiś szczupak wielki.
Tata, czemu moja jest tak nisko?
No i tak masz dociążone. Dzięki temu jest bardziej czuła, czuły spławik.
To ja chcę, żeby się zanurzył.
No to niech ryba weźmie, to się...
Żeby tylko tyle wystawało, to będzie idealnie dociążone.
No. Jak się, jak ryba weźmie, to się zanurzy.
No to niech weźmie. Wcześniej brała... Tak, wcześniej mi brała ryba, ale się zanurzała, dlatego nie zaciągałem.
A, jak tylko bierze, to od razu trzeba ciągnąć. Dobra, i koniec konkursu. Szału nie było, nie ma brań. O, krzyczą właśnie. No, koniec challenge'u, latają i koniec challenge'u. <laughs> Żeby chociaż brali w nim udział jakoś. Jak to dzieci. No, tak więc na tym kończymy konkurs. No, na ultralighta też szału nie było.
Możesz sprawdzić wyniki.
jeden zero zero zero.
Kto to wygrał?
Więc, więc trudno tu mówić o wygranej jedną rybką, tylko
Wszystko możemy zbierać.
jedną rybką do przodu jestem tylko. Tak więc kończymy challenge.
A brani nie złowiliśmy.
To teraz łowimy dla przyjemności już bez konkursu
Idziemy jeść mątę?
i zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej. Może się otworzy woda później trochę.
Idziemy po mątę czy nie?
To trzymajcie się. Dołożymy jeszcze te ryby potem, jeżeli złowimy. Jest! No, wiatru nie ma, warunki fajne. Troszkę jest chłodnawo. Jak to wiadomo, jesień. To po prostu trzeba być ciepło ubranym i tyle. No.
Ale coś tam zawsze złowione jest. Nie ma, że się wraca. O, coś miałem jakieś puknięcia, nie wiem, czy po dnie, czy co. Takie jakieś szarpnięcia były, jakby może okoń. Ale tutaj, no tutaj okoń też tak, na to, na to wahadło akurat okoń też brał o, takie wahadełko. Złowił tego szczupaka też, nie? Więc na to też i okonie biorą czasem. Aczkolwiek, no wiadomo, muszą mieć dobry dzień na to.
Ale gdzie te ryby mają nos? Ta ryba ma nosa.
Tak więc, no jeszcze jedna rybka jakby się złowiła. Tak ładne trio by było. Zobaczę jeszcze potem, jak się będzie wieczór zbliżał. O, machnąłem tą blachą, to ryby uciekają. Może jeszcze później spróbuję okonia, ale, ale na razie to się już wymęczyłem tymi okoniami, które nie chcą nawet spławika ciągnąć pod wodę. To nie jest dzień widoczny na nich, że gardzą robaczkami. Zaraz zobaczycie drobnica, o, jak się wystraszyła. O, specjalnie podszarpuje, to patrz, wyskakują aż z wody. Fajny widok. Na rybek. Ale skaczą.
On patrzy, mu przeszkadzasz w jedzeniu.
A ja tam jak się Ale wcina kocur.
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.